Nasza Sprawa, ilustrowany tygodnik katolicki diecezji tarnowskiej, Tarnów, dnia dziewiątego września tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku, rok drugi, numer trzydzieści sześć. Matka Boska Siewna. Wielka uroczystość w katedrze. Jesień. Po złocistych dniach sierpniowych płyną potokiem czasu srebrne dni i białe noce jesieni. Naturalnym pędem powodowane skupiają się w gromadki jaskółki, by lecieć w dal, skąd przybyły. W pobożnym nastroju orze czarną skibę rolnik i rzuca w Bożą rolę ziarno. Raz w serce jego budzi się nadzieja, to znowu ogarnia go lęk. Czy to ziarno, które w tej chwili rzuca w ziemię, przetrwa szczęśliwie różnicę ciepła i zimna, burze i grady, posuchy i słoty, i czy powstanie jako nowa roślina, niosąca plon i chleb. Nie zna spoczynku przyroda, lecz ciągle przez ukryte swe siły pracuje. Jedno źdźbło obumiera, lecz oto w jego ziarnie gotowe już nowe. Tak w ciągłej pracy i ciągłym odradzaniu się winna być dusza ludzka. Z każdym dniem i rokiem winien człowiek stwarzać w sobie świat nowy. Gdzie bowiem tego nie ma, tam dusza wnet staje się ugorem, pastwiskiem, stepem lub pustynią. Dwie siły działać muszą wspólnie w ustawicznej pracy przyrody, by przynieść owoc. Rola i siła ludzka. Tak też dwie siły muszą działać tam, gdzie chodzi o plony nadprzyrodzone, Bóg i człowiek, łaska boska i dobra wola ludzka. Tak myśli zadumany rolnik, siejąc ziarno na zaoraną i uprawioną ziemię, a z serca jego wyrywa się raz po raz gorące westchnienie do królowej jesieni, Matki Boskiej Siewnej. Wszak według podania z jej jesiennym świętem związane są urodzaje. Już w piątym roku po Chrystusie otaczano pobożną czcią pamiątkę urodzin Matki Boskiej, tak zwanej później Siewnej. Z biegiem czasu dzień ten zdobywał sobie coraz większe znaczenie w roku kościelnym. Z radością wita cały świat katolicki rokrocznie ten dzień. Wszak o tym dniu śpiewa Kościół. Narodzenie Twoje, Boga Rodzico Dziewico, radością napełnia świat cały, albowiem z Ciebie wzeszło słońce sprawiedliwości, Chrystus, Bóg nasz.
Cieszy się w tym dniu każdy katolik, bo Maria to najcenniejszy klejnot między wszystkimi klejnotami stworzenia. To arcydzieło stworzone według przedwiecznych planów i zamysłów Mistrza Niebieskiego. To najczystsza Panna, to najdostojniejsza z matek, to najwyższa Królowa nieba i ziemi. Parafia nasza katedralna, a wraz z nią cała diecezja tarnowska ma szczególny powód, by cieszyć się zbliżającą rocznicą Narodzenia Najświętszej Panny. Wszak od dawnych czasów, bo od końca wieku dwunastego, tytułem głównym naszego kościoła tarnowskiego jest Narodzenie Najświętszej Panny. Na miejscu, na którym stoi dzisiejsza katedra przed siedmiuset laty, kiedy jeszcze Tarnów był niedużą wioską, stał ubogi, drewniany, wiejski kościółek pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Panny. Zapewne dzięki jej opiece około tysiąc czterysetnego roku stanął na tym miejscu kościół murowany, który z biegiem czasu uległ wielu przeróbkom. Aż w roku tysiąc siedemset osiemdziesiątym piątym podniesiony został do godności katedry. Wielu trudów i pracy włożyli tarnowscy czciciele Marii, zanim ten dom Boży otrzymał dzisiejszy wspaniały wygląd. Nie mamy wprawdzie w tej dzisiejszej przepięknej świątyni pierwotnego obrazu Matki Najświętszej z dawnego drewnianego kościółka, ale nie mamy również obrazu, który umieszczony został we wielkim ołtarzu owej dawniejszej murowanej świątyni z tysiąc czterysetnego roku. Co więcej, zniszczeniu uległ i obraz Matki Boskiej, który jeszcze w roku tysiąc osiemset dwudziestym trzecim ksiądz biskup Ziegler sprowadził z Wiednia i umieścił w głównym ołtarzu dzisiejszej katedry. Kiedy bowiem w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt jeden postawiono w katedrze nowy murowany ołtarz wielki z brązowo złoconym tabernakulum, nie było już miejsca w ołtarzu głównym na obraz Matki Boskiej. Tak więc dzisiaj o tytule naszej katedry świadczy tylko historia i witraż umieszczony w apsydzie przedstawiający przepiękną postać Matki Najświętszej otoczonej chórem aniołów. Ale aczkolwiek w dzisiejszym ołtarzu głównym, katedralnym, nie ma obrazu Matki Bożej, to jednak w pamięci naszej i w sercach naszych winno być zapisane, że jak ongiś, tak i dziś dzień Narodzenia Najświętszej Panny to dzień naszej radości, dzień odpustu parafii katedralnej. W tym dniu Matka Najświętsza czeka na nas wszystkich z otwartymi rękami. W tym dniu Kościół Święty daje nam sposobność uzyskania odpustu.
W dzień odpustu zazwyczaj tysiączne tłumy wiernych nawiedzają kościół odpustowy i przystępują licznie do sakramentów świętych. U nas w Tarnowie odpust katedralny przemija jak zwyczajny dzień, bez większego zainteresowania. Czyż opiekunka kościoła katedralnego nie zasługuje na cześć? Czy dziś nie potrzebujemy jej błogosławieństwa? Albo czyż ona dziś mniej potężna niż dawniej? W katedrze, w tej macierzy całej diecezji tarnowskiej, Matka Najświętsza winna cieszyć się szczególniejszym przywiązaniem wiernych. I dziś potrzeba nam jej błogosławieństwa. I dziś ona pełna mocy i łaski. Jakże pięknie kończy nasz wieszcz Adam Mickiewicz swój krótki, a podniosły utwór pod tytułem Słowa Najświętszej Panny. Serce moje pełne mocy, jako gromów, rozpromienianie się moje ciecze, ciemności złe. Unoszona miłością depce zło, na dnie piekła roztłaczam je. Otaczam ziemię dłoniami mojemi, jako niebem błękitnem i w każdej chwili, na każdym miejscu, każdemu dobremu duchowi zapalam się i świecę gwiazdą ranną. Rok jubileuszowy. Nieopisana wdzięczność ogarnia nasze serca katolickie na myśl o tym, co dla nas zdziałał Syn Marii, Jezus Chrystus. Dzieło odkupienia to dzieło Boga człowieka, ale po części i dzieło Marii. Niechajże tegoroczny odpust katedralny, przełożony z soboty, to jest ósmego września, na niedzielę dziewiątego września, ożywi naszą wiarę i nasze przywiązanie do patronki naszej parafii. Niech Matka Najświętsza widzi nas garnących się gromadnie do stołu pańskiego i korzystających z dobrodziejstw miłościwego lata. A żeby ten dzień odpustowy wypadł jak najokazalej i wywarł na nas jak najsilniejsze wrażenie, zarządzono, że tegoż dnia o godzinie trzeciej po południu odbędzie cała parafia katedralna pod przewodnictwem księdza biskupa ordynariusza uroczystą procesję jubileuszową z katedry do kościołów księży Filipinów, księży misjonarzy oraz ojców Bernardynów. W tej wielkiej uroczystości winni wziąć udział wszyscy. Wszystkie stany i wszystkie warstwy, wszystkie władze i wszystkie zawody, wszystkie stowarzyszenia i cechy katolickie. Wszyscy zamanifestujmy w tym dniu naszą wiarę i wdzięczność dla Zbawcy, naszego Jezusa Chrystusa i Jego najukochańszej Matki.
Okazałość i jak najobfitsze owoce tych uroczystości winny leżeć szczególniej na sercu członkom katedralnej Akcji Katolickiej. Ci winni iść w pierwszych szeregach, dając przykład innym. Akcja katolicka bez zrozumienia ducha kościelnego, bez przejęcia się nabożeństwami i uroczystościami kościelnymi i bez zrozumienia życia sakramentalnego nie jest akcją katolicką, a przynajmniej nie jest akcją według myśli Chrystusa. Nie wystarczą akcji katolickiej martwe narzędzia i wyćwiczeni rzemieślnicy. Na apostoła trzeba czegoś więcej. Potrzeba Ducha Chrystusowego, potrzeba ognia Ducha Świętego, który by rozpalił w sercach ogień miłości, poświęcenia i zapału dla świętej sprawy Chrystusowej. Ognia tego sami z siebie nie wykrzeszemy, bo to ogień z innego świata, ogień Boży. Trzeba więc pójść, zaczerpnąć go u źródeł Bożych. Dajmy przykład innym. Wśród zadumy dni jesiennych, gdy rolnik pobożny sieje ziarno w ziemię i snuje swe ciche refleksje o ciągłej pracy i odmładzaniu się przyrody, o współpracy roli i siły człowieka, i my spowodujmy u siebie taką refleksję. Pozwólmy, by na rolę naszych serc padło ziarno Boże, by je obficie posiała Matka Boska Siewna. Skupmy nasze siły, złączmy je z siłą boskiej łaski. A i w nas dokonywać się będzie ciągłe odradzanie i w głębi duszy naszej nosić będziemy zawsze świat nowy. Czytała Renata Luszowiecka.